Radio Akadera osiemdziesiąt siedem i siedem F M.
Piętnasta trzydzieści.
Wiadomości Radia Akadera.
Ponad siedemdziesiąt tysięcy osób podpisało się pod obywatelskim projektem ustawy Stop łańcuchom. Trwa tydzień profilaktyki nowotworów głowy i szyi. Tylko do końca tygodnia trwają zapisy na bezpłatne zajęcia Ekonomicznego Uniwersytetu Dziecięcego.
Wiadomości przedstawi Paweł Cybulski.
Trwa zbiórka podpisów pod obywatelskim projektem ustawy Stop łańcuchom. Już teraz swoje poparcie wyraziło ponad siedemdziesiąt tysięcy osób, ale do osiągnięcia wymaganej liczby stu tysięcy pozostał zaledwie tydzień. Głównym celem ustawy, jak jej nazwa wskazuje, jest wprowadzenie zakazu trzymania zwierząt na uwięzi, ponieważ wpływa to negatywnie na psychikę czworonogów, tłumaczy psi behawiorysta Monika Rakowska.
Zwierzęta te są istotami społecznymi, potrzebującymi ruchu, kontaktu z ludźmi i innymi psami. Ograniczenie ich wolności poprzez trzymanie na łańcuchu prowadzi do silnej frustracji, stresu, a często także do poważnych zaburzeń behawioralnych, takich jak lękowość czy agresja.
Obywatelski projekt ustawy zakłada więcej zmian, to też między innymi ograniczenie pseudohodowli, dodatkowy nadzór nad schroniskami i zwiększenie kar za znęcanie się nad zwierzętami, mówi adwokat Magda Perkowska.
Za zabicie, uśmiercenie, dokonanie uboju zwierzęcia z naruszeniem przepisów ustawy oraz znęcanie się nad zwierzęciem grozić będzie do pięciu lat pozbawienia wolności. W przypadku, gdy sprawca działał ze szczególnym okrucieństwem, nawet do ośmiu lat pozbawienia wolności.
Ustawa ma również ułatwić odbieranie zaniedbanych zwierząt nieodpowiedzialnym właścicielom, dodaje mecenas.
Projekt przewiduje, iż zwierzę źle traktowane może być czasowo odebrane właścicielowi lub opiekunowi i przekazane schronisku dla zwierząt, gospodarstwu rolnemu lub ogrodowi zoologicznemu. Decyzja ta podejmowana będzie z urzędu lub na wniosek po uzyskaniu informacji od policji, straży gminnej, lekarza weterynarii lub upoważnionego przedstawiciela organizacji społecznej, której statutowym celem działania jest ochrona zwierząt.
Podpis pod obywatelskim projektem ustawy Stop łańcuchom możemy złożyć w schronisku dla zwierząt Dolina Dolistówki przy ulicy Dolistowskiej w Białymstoku.